Dziś rozpoczęło się największe studenckie święto w naszym regionie, czyli Juwenalia Śląskie. To sześć dni zabawy i chwila na oderwanie się od nauki przed zbliżającą się sesją.
Dzisiaj Juwenalia ruszyły, tradycyjnie rozpoczęły się barwnym korowodem studentów katowickich i śląskich uczelni wyższych, który finiszował na katowickim rynku. Tam tradycyjnie już można powiedzieć studenci przejęli władanie na cały tydzień nad Katowicami. Najbliższe dni to wtorek, dzień klubowy, a także takie powiedzmy plażowanie tutaj na deptaku na Bankowej. Będą food trucki, będzie można odpocząć na, na leżaczkach. Natomiast środa to wielka bitwa uczelni, różne zawody, konkursy sportowe, bieg o Złotą Milę, szczegóły można znaleźć na, na Facebooku, czego ten bieg Złotej Mili dotyczy. To w środę na osiedlu akademickim w Katowicach Ligocie. Natomiast ruszamy od czwartku koncertami w katowickim Parku Leśnym. Pierwszy dzień to bardziej powiedzmy rockowo, gwiazdą będzie Happy Set, piątek dzień rapowy. Tutaj akurat nie, nie postawiono na jakąś największą powiedzmy gwiazdę polskiej sceny mu- muzycznej akurat rapowej, natomiast będzie wielu młodych wykonawców, którzy też mają bardzo dużo odsłon swoich klipów na, na YouTubie, więc widać, że młodzież akurat też interesuje się akurat tymi wykonawcami. No a sobota, finał też już tradycyjnie rockowo e, i myślę, że duży, duży hit i długo oczekiwana, bo też przez kilka ostatnich lat, kilka ostatnich lat nie występowała akurat Pidżama Porno. No i w sobotę e, tym ostatnim dniem, powiedzmy totalnej inwazji studenckiej, zakończymy tegoroczne Juwenalia.
Juwenalia organizowane są w ramach porozumienia samorządów studenckich śląskich uczelni. Finałowe koncerty, które zaplanowano na czwartek, piątek i sobotę, odbędą się w Parku Leśnym na Muchowcu.